Dobra, siemano wszystkim. No, dzisiaj będzie luźna pogada- pogadanka na temat, jak to wszystko się zaczęło od początku, że chociaż, chociaż dotrwałem do tego dnia zawodów, nie? Bo to było prze, przez, przez rok dieta, trener, jakieś tam suplementy, fizjoterapeuta, to wszystko wiązało się z kosztami, więc chciałbym Wam odpowiedzieć, jak od początku to było. Więc zasięgnijmy jakby to do historii, do początku moich treningów. Zaczęło się to sześć lat temu. No, tak po prostu zacząłem sobie chodzić na siłownię dla siebie, dla dobrego wyglądu. Nigdy nie myślałem o żadnych startach. Nie miałem żadnego, yy, nie wiem, jakby to powiedzieć, mentora, że Arnold Schwarzenegger i ja muszę wyglądać tak jak on. Po prostu zacząłem trenować dla siebie, co, co było, co, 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 co z tego wyjdzie, to nie wiem. Wiedziałem, że mam jakieś tam predyspozycje, bo ciągle ten sport w moim życiu był, więc yy, tak sobie trenowałem, bez, bez diety, z imprezami, z alkoholem, dziewczyny, no może koksu jeszcze nie było, nie ten etap, ale, ale no tak, no. Więc tak naprawdę to było po prostu, po prostu treningi dla siebie, tak? No i to trwało przez jakieś pięć lat, gdzieś do roku dwa tysiące dziewiętnastego, gdzie powiedziałem sobie, że wystartuję w zawodach, co było dosyć, dosyć jakby to powiedzieć, mm, hardkorowym krokiem w mojej karierze, bo wiedziałem, że, znaczy od początku, może tak, każdy mówi, że zawody to są wyrzeczenia, yy, stres, zapierdalanie i tak dalej i, i ma z tym rację, bo nie było łatwo, naprawdę nie było łatwo w ten rok, moje myślenie się bardzo dużo zmieniło, więc obrałem sobie jakby cel, to były zawody. I żeby wytrwać te dziewięć miesięcy tych zawodów, to naprawdę potrzebowała, potrzebowałem dużej ilości pieniędzy. No a co tu wymyśleć, jak nie pójście do pracy? To już normalnie mnie skręcało, jak samą myśl o tym, że musiałem pójść do pracy. No ale to było dość stanowczym krokiem podjętym, więc yy, zacząłem myśleć, jak tutaj zdobyć pieniążki. No i po prostu złapałem się roboty. Poszedłem sobie na kuchnię do Zatoki Sportu. Przygotowywałem tam jakieś burgerki, obiady, tortilki i tak dalej, i tak dalej. I przez to trochę zaniedbałem szkołę. Więc <clears throat> pracowałem tam mniej więcej trzy razy w tygodniu plus weekend yy, po dwanaście godzin. Więc było naprawdę ciężko. Wtedy jeszcze nawet dieta trzymana była, ale to nie było na sto procent, bo po prostu nie miałem czasu w robocie tego jeść, a jak wracałem z roboty, to od razu do wyra i spać. Więc yy, to było, to było przez trzy miesiące tam pracowałem.
No ale patrzyłem potem na mój stan konta, tam z tych odłożonych pieniążków, mówię, no kurde, no to <laughs> no wiem, że to nie starczy, tak? Więc następnym krokiem było wyjechanie do Anglii. No i to już, to już, to już, to już był hardkorowy krok, bo kupiłem sobie bilet, tak po prostu. Nie zastanawiałem się nad tym, że będzie ciężko, po prostu wiedziałem, że to muszę zrobić, żeby osiągnąć mój cel, tak? Więc kupiłem sobie ten bilecik. W dzień wylotu usiadłem w tym samolocie i mówię, kurwa, co ja zrobiłem? Ja jadę do Anglii, nie znając języka, nie znając roboty. Tak naprawdę jadę tam w ciemno i nie wiem, no nie wiem co będzie, ale będzie dobrze. Wiedziałem, że będzie dobrze, że muszę wytrzymać. Więc pojechałem sobie do tej Anglii. Na miejscu okazało się, że wcale nie jest tak źle, jak była, jak miało być, bo od razu poznałem nowych ludzi z językiem. Na początku nie było łatwo, ale ten angielski z gier dużo mi dał, więc tam podstawowe zwroty w agencji pracy też okazało się, że nie było tak źle, bo też doszło się dogadać. Oczywiście z ludźmi z pracy na początku się nie dogadywałem, bo po prostu mieli taki jakby dziwny slang, nie? No i co? Wytrzymałem te trzy miesiące, pracowałem na nocki, pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt kalorii, treningi były, czternaście godzin poza domem, więc sobie możecie wyobrazić, że no nie było łatwo, tak? Ale trzymałem się planu, planu, który sobie jakby zarealizowałem, jakby sobie zarzuciłem odgórnie. Wróciłem z Anglii, no i ten stan konta już o, o wiele lepiej zaczął wyglądać, tak? Opłaciłem, od razu nie, myśl, nie myślałem zero-jedynkowo, myślałem w przyszłość, to jest najważniejsze, myśl w przyszłość i się zabezpieczaj na przyszłość. Czyli tak, od razu opłaciłem sobie kurs trenera, bo wiedziałem, że tych pieniędzy zawsze może zabraknąć i w przyszłości będę potrzebował znowu roboty. A że to już będzie, nie będzie taka łatwa jakby robota, bo myślałem o tym, żeby móc w tej robocie jeść, trenować i się regenerować. Więc opłaciłem sobie kurs trenera, poszedłem na kurs trenera, zdałem ten kurs trenera i tak sobie dążyłem do tego celu powoli, dzień po dniu, tą cegiełkę dokładałem, tak? Eee, następnym, następnym krokiem było tak, że no w końcu te pieniądze z Anglii też się skończyły. Dajmy na to, że to już było po pół, po pół roku tych pieniędzy już nie miałem, tak? Eee, czyli sześć miesięcy wytrzymałem i jeszcze te trzy miesiące potrzebowałem pieniędzy, więc co? Bank, C V do Fit Fabric na trenera personalnego. No i w sumie to się, to się jakoś udało, tak? Nie mówię, że nie było łatwo, bo, bo, bo czas, w którym to wszystko się działo, był długi.
Dużo wyrzeczeń, dziewczyna też swoje odchorowała, ale co chcę wam powiedzieć, że najważniejszy jest, że najważniejszy jest w życiu cel. Postawcie sobie cel, nawet ten najmniejszy, nie wiem, na, na za trzy miesiące, na za rok i dążcie do, po chamsku do niego, dążcie, choćby nie wiem co było. Też były ciężkie, ciężkie momenty, na przykład, nie wiem, dajmy na to, że mandaty. Było tak, że dostawałem mandat czterysta złotych i nagle bum, czterysta złotych i ja nie, nie miałem pieniędzy, ale nie przejmowałem się tym, bo, bo, bo to nie wiem jak wam to powiedzieć, ale wegetowanie i narzekanie w życiu no nic nie zmienia. Najważniejsze jest, żeby, żeby dążyć do tego celu, spełniać się i naprawdę ten banan z ryja mi nie schodził przez, przez żaden moment, bo wiedziałem, że robię to, co chcę i dążę do tego celu, co sobie wyznaczyłem i nie możecie się, nie możecie się zastanawiać, co będzie, co będzie, co będzie. Po prostu jeżeli to robicie, jeżeli coś robicie, jeżeli to lubicie, naprawdę mamy takie czasy, gdzie można z tego jakiś pieniążek czerpać. No i, no i co? Chciałem wam powiedzieć, że może jakiś przykład tu przytoczę, przytoczę, nie wiem, dajmy na to, są dwie osoby i macie jedno duże wiadro i jedno małe wiadro. No i ktoś wam każe napełnić, dajmy na to, basen, tak? I ty się nie zastanawiasz, ty bierzesz to małe wiaderko i zapierdalasz z tym wiaderkiem, dążysz, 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 gdzie, w, gdzie ta druga osoba będzie się zastanawiała, czy brać to małe wiadro i iść po to, po, do tego celu, wracając się tysiąc razy i idąc tysiąc razy, lub wziąć to dwa, te dwa wiadra duże, namęczyć się, przedźwigać, Kręg, kręgosłup sobie może nie złamać, ale nadwyrężyć, ale nieważna droga, ważne, że dążycie do tego celu. Czy pójdziesz z tym małym wiaderkiem tysiąc razy w tą i z powrotem, czy w tym dużym pięćdziesiąt razy w tą i z powrotem, ty idziesz do celu. Czyli nie zastanawiasz się na wejściu, nie zastanawiasz się na wejściu, czy tym małym wiaderkiem, czy tym dużym wiaderkiem, bo ta druga osoba już będzie w połowie tego celu, rozumiesz? Czyli czas to pieniądz. Najważniejsze, żeby nie marnować czasu i robić to, co się lubi. No i chodzi o to głównie, że, że ten cel w życiu jest tak naprawdę bardzo ważny. Bardzo, bardzo ważny i, i teraz to, co wam pokażę, to, to, nie, to, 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 to nie jest tylko, to nie jest tylko puchar dla mnie, tak? Bo, bo to była droga, droga do tego pucharu, którą zapamiętam do końca życia i aż łezka mi się wokół kręci, że, że mogę go trzymać, bo wiem, jaką drogę przeszedłem, żeby ten puchar zdobyć, chociaż z wyniku, z wyniku nie jestem zbytnio zadowolony, chociaż nie mogę narzekać, bo jest podium, jest puchar, ale, ale będę na niego patrzył i będę po prostu yy, sobie myślał, że, że zrobiłem to, co sobie zamierzałem przez ten rok i to jest naprawdę super osiągnięcie.
Yy, no i tyle, no, tyle, no, no tyle. Nie, no, no, nie, nie, nie wiem, jak to dalej wam jakby to powiedzieć, że było warto. Było warto, a jeżeli jesteś w czymś dobrym, to jeżeli jesteś w czymś dobry, to naprawdę ciś, ciśnij dalej, bo, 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 bo to popłaca po prostu, więc krótki filmik, a do samych zawodów nie było stresu na scenie, zadowolenie, euforia, no takie, takie rzeczy mi tam towarzyszyły. Vloga, vloga też z tych zawodów zbytnio nie ma, bo nie wiem, nie wiem czemu nie ma, nie mogę wam powiedzieć, nie miałem czasu nagrywać, nie myślałem o tym. Na następnych na pewno, na pewno się pojawi, a taki filmik myślę, że dziesięciominutowy w zupełności wystarczy, więc dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i czy, czy, czy zmienicie swoje nastawienie do tego, bo to też jest ważne, żeby nie siedzieć na dupie w życiu, tylko dążyć do celów. Trzymajcie się i do następnego.